No witam was serdecznie, moi YouTube'owi widzowie. Dawno mnie tu nie było, a dokładnie no dwa miesiące z hakiem. Ale to, że mnie tu nie było, to nie znaczy, że nic nie nagrywałem. Trochę tam wrzucałem na tą, wiecie, platformę z pionowym formatem filmów. Udało mi się nawiązać fajną współpracę z marką Neo Tools, ale to jak chcecie zobaczyć co i jak, to na TikToka, nie? Mojego. W opisie zostawię wam linka, jak wpiszecie Włóczykij Boruta, to też znajdziecie. Matko Boska. A co dzisiaj? Dzisiaj ultralajcik na tej przepięknej, dużej, szerokiej rzece. I to jest creme de la creme całego pstrągarstwa, czyli w tak przepiękną pogodę pochodzić sobie, brodząc właśnie w takiej rzeczce. Łowię na takie moje wymysły jętki, muszki, nie muszki. No zobaczymy. Na razie miałem jeden kontakt z rybą, jedno wyjście okonia i widziałem jedną zbiórkę pstrąga, także nie za dużo się tu dzieje, aczkolwiek no tu coś przed chwilą dziubło. Nie wiem, czy to na kamerze było widać. Było? A korzystając z okazji, że postawiłem kamerę i coś tu do was nagrywam, to zjem sobie śniadanko w tych przepięknych okolicznościach przyrody. Zwilżę trochę usteczka i ruszamy dalej. Najlepsze. Tarczyn, to może być twoja reklama. Bez tych kabanosów nie ruszam się praktycznie w teren. Wezmę was trochę na głowę, założę. Pochodzimy, porzucamy razem. Może coś uda nam się złapać. Wow, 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 wow. No to trzeba uważać. Wlazłem na coś, a za tym jest dziura. I bym wpadł. Tu jest przepiękne miejsce na takiego krótkiego pstrąga. Płyciutko. Tu z prawej mam jakieś kamienie. Tu z lewej mam jakieś drzewa. Jakaś trawka tam rośnie. Także taki mały brzdącek ma się gdzie schować. Nie jest to przynęta pływająca. Ona sobie, powiedzmy tak, w miarę dobrze utrzymuje się. <gasps> Boże, pająk. Boże, on tu jest. Matko Boska.
Zrobię się trochę głębszy odcinek. Także przynęta zmieniona również na głębszą. Tutaj byłby dobry jakiś woblerek, tak czuję, ale no nie mam nic takiego. Wszystko wziąłem na ultralighta. Jakieś muszki, paproszki. Jest. Okoń. Tak mi się wydawało. <laughs> Ale breloczek. Breloczek. W takiej wodzie do pasa to już mi tak dupa zmarzła. Dobrze, sobie kalesonki wziąłem. To zaraz chyba sobie założę. Z tego co pamiętam, tu muszę wyjść, bo nie przejdę dalej. Mały pit stop. Teraz cieplutko. Teraz tak. No czasami są takie miejsca, że może trzeba wyjść i wejść gdzie indziej. Oczywiście musi być bagno, bo bez bagna to ani rusz. No i co, za bagienkiem to już wygląda całkiem ładnie. Widać twardy piaseczek, widać roślinność. Obrzucamy troszkę, żeby nic tam spod nóg nie uciekło i wchodzimy. Znaczy ja wchodzę. No. Mówiłem, że obrzucamy, ale klucha siadła. Ale piękna klucha, nie da ci teraz luzu. Ja i tak muszę do niej wejść. Ale piękna. Ej, to jest... Czy nie jest? Jest. Najlepsze jest to, że zgubiłem podbierak. Zgubiłem podbierak. Nie, jest. Boże, jest. <laughs> Ale prowizora. Ojejku. Przesunął mi się na lewą stronę. Kurde, co tu się dzieje? Drzewo spadło. No dobra, rybka jest. Zaraz wam ją zaprezentuję, tylko, tylko się tu ogarnę, bo wskoczyłem do tej wody, a tu jest miękko. Ogólnie wam powiem, jest to chyba mój, na pewno jest to mój pierwszy jaziu w życiu. No jest śliczny. Mam mu troszkę odpocząć jeszcze. Jeszcze raz go wam pokażę. I uwaga. Jaziu, płetewkę wystaw. Jaziu, płetewka. No, dziękuję. Śliczny, co? Ciemne te płetewki ma.
Nie wiem, czy wy macie też coś takiego, że jak przez dłuższy czas nie macie żadnego brania i w końcu przychodzi ta piękna rybka, jedna, jedyna, to tak ciśnienie z was schodzi, wszystkie nerwy, wszystko odpuszcza. Moglibyście już jechać do domu. Ja tak właśnie mam. Ja już mógłbym jechać. A i tak będę musiał się pomału zbierać, bo no dzisiaj zapowiadałem silne burze. Alerty gdzieś tam przychodzą. W tym miejscu nie mam zasięgu, nie mogę sprawdzić radaru pogodowego, a na niebie robi się dosyć dziwnie. Miało być to po południu, ale nie podoba się to dla mnie. Wędkowanie jest fajne, ale potem wrócić do samochodu. No, dla mnie wypad jak najbardziej na plus. Pomimo złapania tylko jednej rybki, cieszę się bardzo, bo był to Jaziu, którego wcześniej nigdy nie złapałem. No i sam fakt ruszenia dupy z domu, pochodzenia sobie po lesie, po wodzie, czy w wodzie, nie po wodzie. No nic, dziękuję za oglądanie. Ja na dzisiaj już kończę. Do następnego. Cześć!